Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, za nami noc wypełniona wspaniałą, zdumiewającą nowiną. Aniołowie przekazali pasterzom słowa: zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. W imieniu kapłanów naszego krynickiego dekanatu chciałbym złożyć wszystkim nasze gorące, serdeczne życzenia. Niech radość pasterzy będzie i naszą radością. Bóg prawdziwie narodził się wśród ludzi. Cieszmy się tą wspaniałą, dobrą nowiną, że do nas przyszedł, że stał się jednym z nas. Niech to będzie centralnym punktem naszego świętowania. Umiejmy to zachować w naszych sercach, tak jak Maryja, która rozważała to i strzegła w swoim sercu. Spokojnych, radosnych, chrześcijańskich i prawdziwie religijnych świąt życzmy sobie nawzajem. Szczęść Boże.